Znaczy, pomysł jest taki, żebyśmy się spotykali, grupa osób, która zajmuje się, chce prowadzić biznes, chce rozwijać biznes, chce jakby no, dowiadywać się jakichś nowych rzeczy, czy sobie przekazywać nową wiedzę, swoje doświadczenia i w jakiś sposób się wspierać.
Prowadzę od lat taką firemkę pod tytułem BMT Lidia, która na rynku lokalnym, jeśli tak można powiedzieć, była znana teraz mniej z wydawania Informatora Zielonkowskiego.
Ja między innymi w markach działam, prowadzę portal Biznes Marki, te wszystkie takie rzeczy marketingowe, te wszystkie fajne strony i tak dalej, i tak dalej. Przy tej części jesteśmy.
No to już Państwo wiecie, że jestem właścicielem tego obiektu, w którym znajdują się takie działalności jak srebro, jak cukiernia, jak zabawki, apteka.
Nie prowadzę żadnego interesu, tak, ale mam zamiar go prowadzić w najbliższym czasie. Jestem młoda, otwarta, operatywna, uśmiechnięta i bardzo chętnie posłucham, co Państwo macie do powiedzenia. I wykorzystam wszystkie Wasze plany, tak?
Zajmuję się telefonią komórkową dla firm, opiekuję się firmami. Niedawno niestety rozstaliśmy się tutaj z panią Agnieszką.
No niestety.
Przenieśliśmy się na Żoliborz. Jesteśmy na Żoliborzu w pasażu handlowym Broniewskiego.
Od kilku lat mam swoją firmę, a tak naprawdę od roku mam pomysł na gazetę regionalną, nazywa się TKM Tu i Teraz, czyli Tygodnik Każdego Mieszkańca.
Od kilku lat prowadzę własną firmę informatyczną. Od czasu powstania TKM Tu i Teraz zajmuję się przede wszystkim rzeczami związanymi z portalem tkm24.pl i mywołomin.pl.
Na dzień dzisiejszy pracuję jako przedstawiciel handlowy, dodatkowo prowadzę własną działalność z zakresu wideo. Przyjechałem na spotkanie, żeby dowiedzieć się czegoś nowego, no i zawrzeć nowe znajomości, kontakty.
Jestem właścicielem szkoły języków obcych Neolingua. Biznes polega na tym, że to są kursy języków obcych z dojazdem lektora na miejsce wskazane przez klienta. No i dodatkowo ostatnio, w ostatnich kilku miesiącach uruchomiliśmy coś takiego jak języki obce przez Skype'a.
Jestem współwłaścicielem takiej malutkiej firmy informatycznej, znowu informatyka, tylko trochę inna działka, zajmująca się tworzeniem systemów wspierających zarządzanie. Mamy swój pakiet systemów typu system finansowo-księgowy, obrót towarowy, płace, kadry.
Prowadzę firmę Design for Net. Zajmuję się grafiką i tworzeniem stron internetowych.
I zawsze jest tak, że my zarówno jesteśmy dla kogoś firmą, tak, czyli dajemy usługi, ale zawsze jest też tak, że jesteśmy w takim układzie, że dla kogoś jesteśmy klientem. I ja dlaczego tutaj też pokazuję te strzałki? Ponieważ tutaj są ważne te całe relacje. I to, co my robimy teraz tutaj, to spotkanie, tak, czyli wymieniamy się kontaktami, Bo idę w tym kierunku też, żebyśmy każdy się poznało w ogóle, co robi i tak dalej, bo może się pojawić, że na przykład ktoś z Was potrzebuje reklamy, bach, idziemy do TKM-u, tak, i chcemy tutaj reklamę. Jeżeli chcemy urządzić imprezę czy takie spotkanie, idziemy do Orchidei, słuchajcie, innych miejsc nie wybieramy. Czyli o takich dwóch tylko elementach, jeżeli chodzi o Facebook, powiem fanpage i profil osobisty.
Wchodzimy coraz bardziej w jakąś coraz bardziej ślepą drogę. Ktoś wyliczył, że ilość informacji w internecie podwaja się co kilka lat i to jest już tempo nie do opanowania. I czy w tym momencie nie wypadałoby jednak popatrzeć na świat nieco inaczej niż na zasadzie kolejnych szukania kolejnych klientów, kiedy ich jest coraz mniej. To jest dobra.
Trzeba znaleźć taki sposób na pokazanie tego, co robimy, żeby go zainteresować w jakiś stopniu spośród tych wszystkich innych, nie wiem, potencjalnych usługodawców. Trzeba wymyślić sobie taki sposób, no chociażby za pomocą tego Facebooka, żeby dotrzeć do tego klienta.
Dla mnie Facebook sam w sobie to jest konstrukcja banalna, no bo to jest jakaś tam takie linkowisko. Natomiast dla mnie spotkanie z wami w tym miejscu, w realu tak zwanym, tak, ma o wiele większą wartość niż ten Facebook.
Nigdy nie polecę, taką mam zasadę i tutaj bez względu na to, czy znam dobrze tę osobę, czy mniej, nie polecę rzemieślnika, wykonawcy czy firmy, która nie jest przeze mnie sprawdzona i rzetelna.
Powiedzenie, które mówi, że każdy wiatr jest zły dla żeglarza, który nie wie, gdzie chce płynąć. Czyli my mamy całe mnóstwo narzędzi, które się będą rozwijać, a ciągle nie wiemy, gdzie chcemy płynąć.
I wtedy dopiero, jak mamy pewne swoje cele określone, tak, tutaj bardzo fajną rzecz powiedziałeś, czyli mamy te cele, dopiero zaczynamy wykorzystywać narzędzia. Jednym z tych narzędzi może być Facebook, niekoniecznie, bo ja, na przykład to spotkanie, jakie tutaj jesteśmy, to też jest jedno z takich narzędzi, tak, czyli spotykamy się tutaj, nawiązujemy relacje. To jest jedno z narzędzi, które może nam pomóc zrealizować nasze cele.